Siemano wszystkim, z tej strony PlayHDstudio i witam was dzisiaj na mapce parkour. Po raz pierwszy Minecraft parkour z moim głosem. No i dzisiaj takie małe, mały parkour. I sobie przejdziemy. Fuck, nie robię wam specjalnie wyzwania, bo to według mnie nie ma sensu robić wyzwania na takim parkurze, bo nie jest on za trudny, nie jest on też za łatwy, ale mi, dla mnie to on nie jest do wyzwań. Możecie ewentualnie zrobić takie coś, ale ja nie będę chyba tam nic pisał. No chyba, że no jeśli pierwsza osoba, no sorry, że latałem, pierwsza, jeśli jeszcze raz spadnę, to najwyżej będę od nowa. Pierwsza osoba, która zrobi odpowiedź wideo do tego filmu, zostanie po prostu nagrodzona tym, że będę dostanie po prostu od mnie, ach dobra, niech będzie od nowa, tylko mi się nie chce. Po prostu będzie nagrodzona tym, że zareklamuję ją, ewentualnie będę mógł napisać o niej w opisie. Za jakiś czas może nawet nagroda będzie taka, że z nią nagram. No. Czemu nie? Ej, ja... E, spoko. Czy to nie powinna być dalsza część parkura? Ach, w złą stronę szłam. Sorka, naprawdę, taki mały failik, no straszny fail. Nie lubię failów. Faile są dla słabeuszy. Dobra, jeszcze raz. Hop, siup. dwieście F P S-ów mi się kłania fajnie. Fajnie, fajnie mieć dwieście F P S-ów. dwieście, trzysta. E, sorry, sorry, to zrobiłem źle. Dajcie mi już, dajcie mi do tego miejsca, mogę gdzieś tu wrócić. Ach, e, no i co? Kurna. Dobra, konkurs będzie. Jeśli o to chodzi, bo kiedyś wam mówiłem, że będzie konkurs, prawda? Okej, gdzie ja jestem? Aha. Wiecie, zapomniałem się chyba skillać, żeby trafić tam. Chyba. Ale to, że nie jestem pewny, mnie dobija. Ech, dobra, mniejsza o to. Sobie poprzechodzę. Parkurka. Ja miałem do was straszną, straszną prośbę. Nie, nie piszcie. Nagrywał to Bandicamem! Po prostu na frapsie mi laguje czasami. Mam po prostu tylko czterdzieści F P S-ów, a tutaj jak widzicie mam trzysta F P S-ów, czterysta. Pięknie. I to, i to można wtedy dopiero nagrywać. Kupiłem sobie frapsa, mówię szczerze, kupiłem. No, no to, że nie jestem z, z tego zakupu zadowolony, to nie obchodzi, przeszłem parkura. No, trochę jeszcze pogadamy, może o tym pogadam, że no i się wrócę może, no, fajny pomysł. Po prostu, że no, pff, jakby to wam powiedzieć, no.
Uff. No, konkurs będzie o G P D Minecraft. Bandicama chcę kupić. No i to będzie chyba program, który naprawdę zasługuje na wielkie brawa. Okazuje się, że to wcale nie jest jakiś głupi śmieć, tylko to jest taki prawdziwy, fajny program. Więc no, chyba będziemy kończyć, co? Więc subskrybujcie, łapkujcie i pa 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 pa. No i dawajcie komentarze.